Historia poszukiwań informacji na temat Leopolda Nowotnego rozpoczyna się w niewielkiej miejscowości w centrum Wielkopolski, Turew. To właśnie tutaj znajduje się obraz, który poznałem ponad ćwierć wieku temu, a który w ostatnim czasie stał się powodem intensywnych badań nad życiem i twórczością Leopolda Nowotnego. Postać, która do dzisiaj pozostawała niezwykle tajemnicza, o której niewiele wiedzieliśmy, stała się postacią wyjątkową, dzięki której rozpoczęła się niesamowita przygoda, która od niewielkiej Turwi zaprowadziła nas aż do Rzymu. To właśnie tam Leopold Nowotny otrzymał zlecenie wykonania obrazu, który znajduje się za mną, a który stał się powodem rozpoczęcia tej fascynującej przygody z ustalaniem szczegółów życia i twórczości Leopolda Nowotnego.
Artysta w szczególny sposób obcuje z pięknem. W bardzo realnym sensie można powiedzieć, że piękno jest jego powołaniem, zadanym mu przez Stwórcę wraz z darem talentu artystycznego. Kto dostrzega w sobie tę Bożą iskrę, którą jest powołanie artystyczne, powołanie poety, pisarza, malarza, rzeźbiarza i tak dalej, odkrywa zarazem pewną powinność. Nie można zmarnować tego talentu, ale trzeba go rozwijać, ażeby nim służyć bliźniemu i całej ludzkości. Na to właśnie zdaje się wskazywać Cyprian Kamil Norwid, kiedy pisze: bo piękno jest na to, by zachwycało, do pracy, praca, by się zmartwychwstawało.
dwudziestego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku w tym właśnie miejscu przy kościele San Andrea della Fratte moglibyśmy spotkać generała Dezyderego Chłapowskiego i jego żonę. Przypadkowa wizyta, a być może celowa w jednym z ważniejszych, z bardziej spektakularnych kościołów Rzymu, związana była również z wyjątkowym wydarzeniem. To właśnie tutaj generał Chłapowski wspólnie z żoną byli świadkami wyjścia z kościoła Alfonsa Marii Ratyzbony, któremu przed momentem objawiła się Matka Boska. To wydarzenie, które odbiło się szerokim echem w całym Rzymie, zaowocowało również złożeniem zamówienia obrazu. Chłapowscy chcieli, aby jeden z malarzy rzymskich wykonał obraz na wzór tego, który znajduje się w kościele San Andrea della Fratte.
Zadanie namalowania obrazu powierzono Leopoldowi Nowotnemu. Pośredniczyli w tym zmartwychwstańcy, których klasztor znajduje się niedaleko schodów hiszpańskich. Na szczycie tychże schodów znajduje się kościół Santa Trinita dei Monti. To właśnie ten kościół i znajdujący się w nim obraz Niepokalanego Poczęcia pędzla Filipa Waita stał się źródłem inspiracji dla Leopolda Nowotnego. Dodajmy tylko, że współpraca między Nowotnym a rodziną Chłapowskich trwała o wiele dłużej i polski malarz namalował dla Chłapowskich łącznie cztery obrazy. Ten przypadek spowodował, że w Turwi znalazł się jeden z najsłynniejszych obrazów Rzymu, który każdy odwiedzający kościół Santa Trinita dei Monti obowiązkowo oglądał. To zarazem oczywiście element większej układanki, który doskonale pokazywał, jak rewelacyjnym, świetnym i dokładnym kopistą był Leopold Nowotny. Jak wielkim szczęściem jest to, że ten, to jedno z najlepszych dzieł malarskich w Rzymie dzisiaj w postaci kopii znajduje się w sercu Wielkopolski.
Buonasera a tutti, benvenuti nella sede dell'Istituto Polacco di Roma. Ehm, vorrei dare un caloroso benvenuto nella presentazione del libro Leopold Nowotny, la vita e opera artistica.
È un'occasione molto gradita di rispondere all'invito del direttore Paprotny e della professoressa Bender, anche lei mio mentore, ma per un altro progetto che oggi non vi diciamo, e per essere in questo posto per parlare, diciamo, del clima, non delle sue ricerche. È un clima nel senso sociale. E devo dire che mentre lei parlava ho pensato che facciamo un omaggio anche al professor Fokczyński, che è sicuramente stato all'inizio di queste ricerche, perché io l'ho conosciuto come nostro consigliere generale dell'associazione e ha sempre parlato della ricerca eh, dell'apporto artistico dei polacchi, quindi anche questa occasione penso che è un, un piacere doveroso in questo istituto.
Aggiungo, e qui non posso dire niente io che sono un sangue misto, ma il Papa Pio nono è stato anche un grande amico della Polonia, anche perché era molto amico delle famiglie eh, nobili che sicuramente a quel tempo avevano con- contatti importanti con le famiglie polacche del tempo. Grazie, scusate se io non sono così, ma vi volevo richiamare l'attenzione su questa Roma del metà dell'Ottocento. Grazie professore.
Questa sfida è stata raccolta e affrontata con successo dallo storico dell'arte, filologo e slavista Emilian Prałat, il quale, il quale ha curato un libro di grande rilievo scientifico. Come sottolinea nella sua introduzione, fin dal, dalla infanzia il dipinto di Leopold Nowotny, eh, la Madonna dell'Immacolata Concezione, situato nella cappella di Turew, aveva catturato la sua attenzione. Quest'opera è stata il punto di partenza e ha dato all'autore lo slancio per intraprendere negli anni a seguire fruttuose ricerche sull'opera di Leopold Nowotny. La scelta del tema del suo studio non è stata dunque casuale. Emilian Prałat gradualmente, attraverso una serie di pubblicazioni sul patronato della famiglia Chłapowski, si è diretto in modo per così dire naturale verso la figura di Leopold Nowotny. Come di solito accade, l'argomento, conosciuto fino a quel momento solo in modo eh, frammentario, ha messo l'autore di fronte a sfide sempre più grandi e alla necessità di condurre ricerche particolarmente difficili. Ha richiesto l'impegno di grandi strumenti critici, di costanza e coerenza. In alcune circostanze la ricerca delle informazioni importanti e inedite ha addirittura implicato l'adozione di metodi straordinari e non convenzionali. Alla fine, dopo lungo processo di ricerca coronato dal successo, lo studioso può portare alla storia dell'arte polacca risultati scientificamente significativi e una monografia basata su ricchissime fonti.
I proszę Państwa, ta książka nie ukazałaby się, nie powstałaby, gdyby nie szereg ważnych postaci. Wśród tych postaci są dwie wyjątkowe panie, prawnuczki Leopolda, i o tym muszę wspomnieć, w jaki sposób się poznaliśmy. Trzy lata temu zostawiłem na grobie żony Nowotnego dwa listy. Po jakimś czasie okazało się, że jednego listu nie ma. Byłem przekonany, że może wiatr go porwał, że może ktoś z ciekawości zabrał i tyle. Po jakimś czasie, ku mojej ogromnej radości i zdziwieniu, otrzymałem maila z Rzymu. A w mailu informacja, że oto są dwie prawnuczki Leopolda Nowotnego. I tak rozpoczęła się nasza korespondencja, która, z czego ogromnie się cieszę, dzisiaj może zakończyć się tą właśnie prezentacją tej książki i spotkaniem.
Historia Leopolda Nowotnego kończy się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Burzliwy czas końca państwa kościelnego splótł się zarazem z chorobą, a następnie śmiercią Nowotnego. Pochowany został na Campo Verano. Uroczystości pogrzebowe odbywały się w pobliskiej Bazylice Świętego Wawrzyńca. Dzisiaj niestety grób Nowotnego pozostaje zaginiony. Zachował się jedynie grób jego żony, córki i wnuczki, co zarazem oczywiście jest początkiem dalszych poszukiwań dotyczących Leopolda Nowotnego, jego grobu i jego spuścizny, która, jak wiemy, jest w chwili obecnej znana zaledwie częściowo. Campo Verano jest miejscem, na którym spoczywa wielu innych polskich artystów, którzy również czekają na odkrycie ponownie jak Leopold Nowotny. Wszyscy oni byli świadkami wyjątkowego czasu przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, jednego z ostatnich momentów, kiedy mecenat państwa kościelnego, kolejnych papieży, był jedynym w gruncie rzeczy w Europie funkcjonującym mecenatem w dawnym, królewskim, powiedzielibyśmy, stylu. Nowotny, częściowo odkryty, nadal pozostaje tajemnicą, do której zgłębiania, odkrywania wszystkich Państwa zapraszam.